Co jest ważnego i strategicznego, jeśli chodzi o puławskie azoty?
No, przede wszystkim mamy do czynienia <clears throat> z jedną z takich polskich spółek, spółek Skarbu Państwa, która ma doskonałą sytuację finansową, generuje zyski. Zysk netto w pierwszym kwartale tego roku wynosi około 200 milionów złotych. Jest to firma, która cały czas rozwija swoją działalność, a zatem może w perspektywie dłuższego czasu być jednym z takich czempionów narodowych w polskiej gospodarce. Może być firmą, z której będziemy dumni, ponieważ na rynku chemicznym, na rynku azotów, produkcji różnego rodzaju środków chemicznych, na przykład nawozów, ma ona bardzo poważną, jedną z najpoważniejszych pozycji.
Rozumiem, że kondycja spółki jest w tej chwili niezła. Jakie to są rzędy wielkości, jeśli chodzi o zysk?
Powiem, jeśli chodzi o zysk, tak jak powiedziałem, w pierwszy kwartał 2012 roku ponad 200 milionów złotych. W porównaniu z ubiegłym rokiem jest to ciągłe zwiększanie zysku. Wartość tej spółki, wartość jej aktywów, rachunków zgromadzonych na pieniędzy i środków zgromadzonych na rachunkach to jest około 3 miliardów złotych. Gdyby przyjąć stawkę, którą zaproponował wzywający do sprzedaży, czyli firma Synthos, będąca własnością pana Sołowowa.
Jeżeli chodzi o cenę w wezwaniu, to daliśmy cenę wyższą, niż była na giełdzie i to jest jedna w ciągu ostatnich 5 lat cena zbliżona do maksimum, jaki kurs kiedykolwiek osiągnął. O ile dobrze pamiętam, to było w okolicach 120 zł, teraz zaproponowaliśmy cenę 102,50.
Przy utrzymaniu trendu kwartalnego, jeśli chodzi o zyski tejże spółki, to jest wartość dwuletnich zysków firmy. A zatem rachunek ekonomiczny, jakiekolwiek logiczne myślenie w kategoriach ekonomicznych nie występuje tutaj, to znaczy nie ma miejsca. Sprzedaż oznacza stratę dla Skarbu Państwa, generalnie dla wszystkich akcjonariuszy.
Proszę Państwa, gazeta Parkiet w czerwcu przeprowadziła ranking najbardziej wartościowych spółek chemicznych i paliwowych. I co się okazuje? Zakłady azotowe Puławy mają tam najlepszą pozycję. Drugie miejsce Police, trzecie Tarnów. Natomiast spółka Synthos otrzymała pozycję siódmą. Wobec tego, jak to jest możliwe, że spółce, która ma gorsze notowania pod tym względem, gorszą ocenę, chcecie Państwo sprzedać, mówiąc krótko, lepszą firmę?
Jest jeszcze jeden bardzo ważny argument, o którym mówimy i dzisiaj mówiliśmy na posiedzeniu komisji. A zakłady azotowe Puławy są odbiorcą i zużywają około 10% rocznego zużycia gazu w naszym kraju. Gdyby dzisiaj przyjąć założenie, że zostają sprzedane i rezygnują z dostawcy, jakim jest PGNiG, A przerzucając się, mówiąc już zupełnie kolokwialnie, na dostawcę, jaki może być na przykład bezpośrednio Gazprom czy inne spółki, oznaczałoby to, że pojawia się luka, jeśli chodzi o wykorzystanie gazu w postaci 10% niewykorzystanego, niezużytego gazu. To jest bardzo poważne tąpnięcie. Oznacza, że PGNiG będzie miał bardzo poważny problem, co z tym gazem zrobić. Co zrobić z jego nadwyżką, niewykorzystaną nadwyżką. Nie możemy z niej zrezygnować. W myśl umowy, którą podpisał pan premier Pawlak, umowy polsko-rosyjskiej gazowej, oznacza, że niezależnie czy zużyjemy ten gaz, czy nie, musimy za niego zapłacić.
Kolejne pytanie, czy w tych analizach bierzecie Państwo pod uwagę możliwość odsprzedaży akcji przez obecnego pretendenta, który wystosował wezwanie do zakupu, rosyjskiej spółce Arkon, która była zainteresowana kupnem też Puław i która jest zainteresowana przejęciem innej polskiej firmy, czyli Tarnowskich Azotów, wejściem w polski rynek przetwórstwa gazowego. Tutaj była mowa, więc nie będę powtarzał o uwarunkowaniach, jakie to może rodzić dla PGNiG, ale jest tu kwestia tego rodzaju. My stoimy, jak wszyscy wiemy, nawet tutaj na komisjach sejmowych, przed wielką szansą zwiększenia wydobycia krajowego gazu i obniżenia kosztów gazu poniżej, znacznie poniżej kosztów gazu sprowadzanego z Rosji. Czy bierzecie pod uwagę w tych analizach sytuację taką, że dziś sprzedaż Puław czy Tarnowskich Azotów spowoduje dalsze uzależnienie tej branży od Rosji, być może spowoduje niemożność wykorzystania szansy, przed jaką Polska by stała, korzystając z własnych, tańszych surowców z gazu łupkowego.
A zatem ze względów ekonomicznych, ze względów dotyczących całokształtu polskiej gospodarki, dotyczących bezpieczeństwa użytkowania gazu, nie powinniśmy zbywać tej spółki, nie powinniśmy jej zbywać ani teraz, ani w ogóle.
Jak rząd tłumaczy, dlaczego akurat Puławy znalazły się na liście firm do prywatyzacji?
Rząd tego nie tłumaczy. Rząd używa takiego oto argumentu. Sprzedajemy tę i inne spółki, dlatego że są na liście spółek przeznaczonych do prywatyzacji. To jest odpowiedź, która zresztą padła na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Skarbu Państwa. To jest właściwie żadne wyjaśnienie, dlatego jak pani redaktor słyszała, ja zażądałem podobnego szczegółowego wyjaśnienia w formie pisemnej. Chcę mieć dokument, który będzie pokazywał, jaka jest logika myślenia tego rządu. Nie ma tam żadnego rachunku ekonomicznego, żadnego myślenia generalnie o gospodarce, żadnego myślenia o perspektywie kilkunastu następnych lat. To jest jedyny tylko cel przyświecający tej prywatyzacji. Szybki zysk w postaci gotówki, która może załatać dziurę budżetową. Nikt nie myśli o tym, że państwo polskie przestaje być właścicielem jakichkolwiek podmiotów gospodarczych mogących odgrywać jakąkolwiek rolę w polskiej gospodarce.
Sprawa dotycząca również spółki Skarbu Państwa, banku PKO BP, które udzieliło gwarancji kredytowej na zakup dla prywatnej firmy, państwowej firmy, czyli akcji państwowej firmy Puław. I mam pytanie, na jakich warunkach ten kredyt został udzielony, bo dotychczasowe
Dotychczasowe zwyczaje udzielania tak wysokich kredytów miały zapis dywersyfikowania ryzyka. A tutaj jeden bank państwowy udziela wielkiego kredytu dla prywatnego przedsiębiorcy na zakup akcji państwowego przedsiębiorstwa. Więc mam pytanie, czy nie grozi tutaj powtórzenie sytuacji takiej, jaka miała miejsce za czasów prywatyzacji PZU, że za pieniądze państwowe czy za pieniądze pożyczone od jednego z podmiotów inny nabywca nabył po prostu akcje tego przedsiębiorstwa.
Pan poseł interpelował też w sprawie innych firm. Jakie to na przestrzeni tych kilku lat firmy zostały przeznaczone do prywatyzacji albo już zostały sprywatyzowane?
Ja mam potężny raport mówiący o tym, ile firm zostało przeznaczonych i zbytych. To jest kilkaset spółek Skarbu Państwa. W momencie, w którym Platforma Obywatelska rozpoczynała swoje rządy, opracowała taki program, który się nazywa Planem Prywatyzacji na lata 2008-2011. Tam przyjęto, że 840 polskich spółek Skarbu Państwa, w których Skarb ma albo większościowy pakiet udziałów, albo 100% pakiet, albo nawet mniejszościowy pakiet zostanie sprzedany. Gdyby przełożyć sobie to na godziny pracy w ministerstwie, to mniej więcej co 8 godzin powinna być podpisywana umowa prywatyzacyjna w resorcie Skarbu Państwa. Proszę zobaczyć, jaki jest pośpiech, jakie jest tempo prywatyzacji polskich spółek Skarbu Państwa.
Czy to jest związane tylko i wyłącznie z łataniem dziury budżetowej, bo to jest taka dość krótkowzroczna polityka, bo bardzo szybko nie będzie dochodów z podatków chociażby, czy zysków, które generują te spółki i bardzo szybko tych pieniędzy zabraknie.
Po pierwsze, w wielu przypadkach to w ogóle nie ma nic wspólnego z prywatyzacją. Prywatyzacja oznacza zbycie na rzecz prywatnego właściciela, prywatnego akcjonariusza, inwestora. Tak? Mamy do czynienia z wieloma przypadkami, w których zbywa się walory, akcje naszych spółek na rzecz podmiotów należących do rządów innych państw, niemieckiego, francuskiego rządu, włoskiego, szwedzkiego itd. To oznacza, że mocno naciągane jest tutaj słowo prywatyzacja. Pada z kolei argument, że prywatny właściciel zawsze będzie lepiej zarządzał niż państwowy. No ale ja mam pytanie, dlaczego państwowe spółki innych krajów, takich jak szwedzki Vattenfall, EDF, E.ON i wiele innych, zarządzanych przez państwa, przez rządy tych państw, tak, są doskonale prosperującymi firmami, które podbijają rynki europejskie, na przykład w obszarze energetyki czy w obszarze paliw płynnych. A zatem można, jeśli się chce. I po trzecie wreszcie, zbywanie spółek, które są kurami znoszącymi złote jajka, spółek, które przynoszą bardzo wysokie wpływy do budżetu państwa, które dają duże dywidendy, na przykład KGHM, który w samym tylko ubiegłym roku, 2011, jego zysk netto wynosił prawie 11 miliardów złotych, z czego 30% należy się państwu, państwu polskiemu. Zbywanie akcji tego przedsiębiorstwa jest działaniem na szkodę interesów naszego kraju. Jest kompletną bezmyślnością, takim bezrefleksyjnym. Nie chcę powiedzieć za dużo, ale mam co do tego o wiele bardziej wyrobione zdanie i wydaje mi się, że jest podyktowany jeszcze innymi względami.